Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Redakcja Sportgame wspierała i dalej chce wspierać wrocławski żużel, a tym samym Betard Spartę. Co tydzień prezentowaliśmy cieszącą się zazwyczaj sporą popularnością zapowiedź kolejnego meczu domowego żużlowców Betardu. Naszym gościem był w większości przypadków menadżer drużyny Piotr Baron. Były żużlowiec i opiekun zawodników Sparty to najlepiej zorientowana osoba w kwestiach sportowych, dlatego też wybór Barona jako rozmówcy był wręcz oczywisty.
Mogli się tutaj przygotować przez tę sobotę i liczymy na to, że będą wszystko.
Jego nieszablonowe podejście do sportu, cięty język i obiektywna ocena rzeczywistości też przypadły do gustu telewidzom. Niestety nie mogliśmy i nie możemy relacjonować samych spotkań WTS-u z prostej przyczyny braku zgody wyrażonej przez posiadacza praw do pokazywania żużlowej Ekstraligi. Współpraca wydawała się być korzystna zarówno dla naszego portalu, jak i klubu. My docieraliśmy do fanów czarnego sportu, tworząc materiały o Sparcie dla naszych kilkudziesięciu tysięcy widzów. Betard Sparta miał natomiast dzięki temu darmową promocję. Z niewyjaśnionych przyczyn Piotr Baron otrzymał zakaz rozmów. Nie wiemy, czy dotyczy on tylko Sportgame, czy też innych redakcji. W związku z tym kilkukrotnie kontaktowaliśmy się z Betardem w celu umówienia się przez klub z innym przedstawicielem sztabu szkoleniowego lub też z zawodnikiem. Niestety bez efektu. Nasza wszelka korespondencja pozostaje bez odpowiedzi. Informujemy o tym fanów Sportgame i kibiców żużla, uprzedzając e-maile, które do nas wpłyną z pytaniem, kiedy powstanie kolejny materiał o Betardzie oraz niejako odpowiadając na pytanie, dlaczego wrocławski żużel nie cieszy się sporym zainteresowaniem mediów. Chyba nie tędy droga.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.